Do tej pory mieszkańcy Głogowa, aby grać w tenisa, musieli liczyć na dobrą pogodę. W mieście czynne są bowiem tylko odkryte korty tenisowe. Na pomysł budowy całorocznych hal wpadł Maciej Kulhawik, trener tenisa ziemnego w Głogowie.
Mamy bardzo dużo zawodników, którzy jeżdżą co tydzień po turniejach. Mamy bardzo dużo sukcesów, a w pewnym momencie ci zawodnicy musieli szukać innych miast, jeździć do innych miast okolicznych. Tam, gdzie są takie hale, trenować zimą przede wszystkim, bo zimą nie mamy gdzie trenować. Trenujemy na starych salach przy szkołach.
Pan Maciej ma nadzieję, że teraz uda się zatrzymać w mieście zawodników. Z krytych kortów będą mogli korzystać jednak nie tylko członkowie szkółki tenisowej.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby też mogli sobie mieszkańcy przyjść zimą, jak i latem wynająć, pograć z rodziną i spędzić tutaj na sportowo czas.
Obiekty powstają na terenie Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej.
To jest teren, który przez nas był w niewielkim stopniu wykorzystywany, w związku z tym została podpisana umowa o dzierżawę tego terenu. Korzyść dla nas jest taka, że zgodnie z uzgodnieniami nasi studenci będą mogli 3 razy w tygodniu w godzinach dopołudniowych na tych kortach odbywać zajęcia z rekreacji.
Prace na budowie idą bardzo sprawnie. Jeszcze w styczniu hale mają być gotowe. Tylko czy znajdą się chętni, którzy będą z nich korzystać?
U nas w Głogowie na pewno nie. Mało osób znam, które grają w Głogowie w tenisa. Większość piłka nożna i piłka ręczna tylko u nas.
Myślę, że jest popularny, ponieważ mamy jednego przedstawiciela w tenisie, tym ogólnym, i jest w pierwszej setce.
Budowa kortów będzie kosztowała około 1 000 000 złotych. Pieniądze pochodzą m.in. z funduszy europejskich oraz z kasy miejskiej.